Siema, tu Wahacz. M G znowu atakuje i wypuszcza na rynek nową generację H S-a, który może wiele osób zainteresować, ponieważ S U V mający czterysta sześćdziesiąt pięć centymetrów długości, kosztujący od stu siedemnastu tysięcy złotych, a teraz nawet mniej, brzmi intrygująco, no ale żeby była to ciekawa propozycja, to za ceną powinna też podążać jakość i sprawdźmy, czy tak właśnie jest. Mówiąc o mniejszej cenie, miałem na myśli rabat, który w momencie nagrywania tego testu obowiązuje na H S-a i obniża on cenę o osiem tysięcy złotych, zatem aktualnie najtaniej można mieć ten model za dokładnie sto dziewięć tysięcy dziewięćset złotych i dostaje się wtedy bazową wersję wyposażeniową Excite. Testowany egzemplarz należy do najbogatszego Exclusive, droższego jedenaście tysięcy złotych, a odmiany w cenniku są tylko dwie. Jednak w wygląd nadwozia ten wybór nie ingeruje w żaden sposób i M G H S zawsze jest skonfigurowany wizualnie tak samo, oczywiście bez uwzględniania różnych kolorów lakieru, bo za dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych można zmienić podstawową biel na coś innego. Lakier jest swoją drogą jedyną opcją płatną ekstra, którą można zamówić do testowanego modelu, a felgi w każdej z odmian mają dziewiętnaście cali. Wracając do bryły nadwozia samochodu, to moim zdaniem w tym obszarze zaszedł duży postęp, bo wcześniej H S wyglądał ok, ale jednak całościowo szału nie robił i był zbyt neutralny, a teraz prezentuje się znacznie ciekawiej i zyskał inny, bardziej wyrazisty charakter z dynamiczniejszą linią boczną czy ostrymi, ciekawymi detalami, czy to z przodu, czy z tyłu. Jak dla mnie bardziej efektownie wyglądające auto w tych pieniądzach ciężko jest kupić, a w przypadku M G dochodzi jeszcze efekt świeżości, bo takich aut nie jeździ po drogach aktualnie dużo. Wnętrze nowego H S-a względem poprzednika, którego pokazałem najpierw na ekranie, stało się w większym stopniu kanciaste i prezentuje się moim zdaniem zdecydowanie lepiej, bo sprawia wrażenie nowocześniejszego i jakby bardziej dojrzałego. Wciąż nie ma tutaj żadnych większych fajerwerków stylistycznych, ale naprawdę przyjemnie się całość prezentuje. Ok jest również pod kątem jakościowym w najbardziej eksponowanych miejscach, czy to na desce rozdzielczej, czy drzwiach. Mamy miękkie, miłe w dotyku tworzywa, obecne są też wstawki z ekoskóry, a także tutaj duża wstawka z fortepianowej czerni, która może być dyskusyjna, ale przynajmniej jest w takim miejscu, że nie powinna ona łapać zarysowań czy innych zabrudzeń. Podłokietniki są wykończone ekoskórą i przyjemnie miękkie w niższych częściach kokpitu. Mamy twarde tworzywa wyglądające gorzej niż te na górze, ale bez dramatu, a na przykład boczki tunelu środkowego znowu są obszyte i generalnie nie widać tutaj jakichś cięć kosztów, jeśli chodzi o materiały, sposób wykonania, też sposób montażu, bo nic nie wydaje tutaj niepożądanych dźwięków, naprawdę solidny poziom, nie mogę się do niczego poważnego przyczepić. Też co istotne i zdecydowanie nieoczywiste, tył w M G jest tak samo wykończony jak przód, co najlepiej widać na drzwiach.
To, jak samochód wygląda, czy to na zewnątrz, czy wewnątrz, robi wrażenie w kontekście jego ceny, ale analizując te kwoty warto też wziąć pod uwagę silnik, jaki znaleźć się może pod maską, a jest nim rozsądna pojemnościowo, jak na współczesne standardy, czterocylindrowa benzyna jeden pięć turbo, która względem poprzedniej generacji oferuje osiem koni mechanicznych więcej, ich ilość wynosi teraz sto siedemdziesiąt. Może być ona zestawiona z sześciostopniowym manualem, tak jak w egzemplarzu testowym, a także z siedmiobiegowym automatem i wtedy samochód jest droższy o dziewięć tysięcy złotych. Gdybym jeździł dużo po mieście albo po prostu oczekiwał maksymalnego relaksu podczas podróży, to oczywiście preferowałbym automat. Manual w testowanym M G jest jednak naprawdę udany i charakterystyka jego pracy nie zmieniła się względem poprzednika i wciąż mamy tutaj sprężyste wskakiwanie lewarka w miejsce docelowe z odpowiednio dobranym oporem, aby nie trzeba było się męczyć, ale też aby nie było mdło. Generalnie wrażenia nawiązują trochę moim zdaniem do starszych B M W, co postrzegam za zaletę M G H S, bo operowanie dźwignią jest w nim naprawdę przyjemne. Dodatkowo dochodzi do tego, z tych bardziej zdroworozsądkowych cech, nie za długi skok lewarka i brak problemów z haczeniem, więc trudno o manualu powiedzieć coś złego. Względem poprzedniej generacji silnik H S-a może pochwalić się lepszym zużyciem paliwa, bo na zwykłych drogach poza miastem komputer pokładowy pokazywał średnie spalanie na poziomie sześciu litrów, a na drogach ekspresowych wskazania rosły do siedmiu i pół litra. Z kolei w Warszawie spalanie oscylowało wokół ośmiu litrów, zatem mamy tutaj do czynienia z rezultatami o około litr półtora lepszymi niż kiedyś. Samochód stał się też trochę dynamiczniejszy, katalogowy jego czas sprintu do stu kilometrów na godzinę wynosi obecnie dziewięć i cztery dziesiąte sekundy, czyli o pół sekundy lepiej niż kiedyś. Pomijając suche dane, odczuwalnie auto też sprawia lepsze wrażenie, bo tak jak poprzednikowi dałbym trochę mniej koni niż sugerował katalog, tak teraz jestem w stanie w te sto siedemdziesiąt koni mechanicznych uwierzyć. Wciąż H S nie jest jakimś demonem prędkości i został stworzony bardziej do płynnej, normalnej jazdy, ale z tego zadania wywiązuje się bez zarzutów. Też dobrze wypada elastyczność silnika, bo przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę na szóstce obroty są na poziomie dwa tysiące trzystu i redukcje często nie są wymagane, a jadąc wolniej na niższych biegach nawet od okolic tysiąca pięciuset obrotów można już rozsądnie przyspieszać, więc poczucie dostępności dynamiki jest odpowiednie. Benzyna ma dodatkowo wygładzony charakter pracy, jest też skutecznie izolowana akustycznie w kabinie. Całościowo układ napędowy H S-a zrobił na mnie pozytywne wrażenie. Od półtoralitrowej benzyny z manualem nie ma moim zdaniem za bardzo czego więcej oczekiwać. Jeszcze w temacie skrzyni dopowiem, że według producenta automat zwiększa spalanie o dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Z automatyczną przekładnią zestawioną z tym silnikiem nie jeździłem, więc tylko to mogę o niej powiedzieć, ale pewnie poważnie bym się nad automatem jednak zastanowił, bo skrzynia tego typu zdaje się bardziej pasować do charakteru H S-a. No i tylko z automatyczną skrzynią występuje adaptacyjny tempomat i asystent jazdy w korku. W takim przypadku rodzi się pytanie, czy dopłatę do automatu można by sobie zrekompensować wyborem niższej półki wyposażeniowej, bo wybierając pełen pakiet, cena H S-a bez rabatu zbliża się już do stu czterdziestu tysięcy złotych.
Nawet decydując się na bazowe Excite, można w testowanym modelu mówić o rozsądnym poziomie wyposażenia, bo na pokładzie dostaje się takie rzeczy jak największe ekrany w kabinie, które omówię niedługo, mamy też nawigację, światła L E D, dostęp bezkluczykowy, kamerę cofania z czujnikami parkowania z tyłu czy elektrykę fotela kierowcy, więc nie ma jakiegoś przepychu, ale jest ok, a jak za sto dziesięć tysięcy złotych, za które można kupić aktualnie ten samochód, to nawet bardziej niż ok. Exclusive, wbrew nazwie, aż tak bardzo ekskluzywnych bajerów nie dodaje, ale na pewno takie, które można docenić podczas codziennego użytkowania, bo dochodzi w nim z najistotniejszych rzeczy automatyczna klimatyzacja z dwoma strefami, podgrzewane fotele, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni czy elektryka klapy bagażnika. Mamy też większą elektrykę foteli, bo ten kierowcy ma pamięć i regulację odcinka lędźwiowego, a pasażera też jest regulowana elektrycznie, ale co ciekawe, nie można wciąż zmieniać jego wysokości. Generalnie w wersji Exclusive w M G H S można liczyć już na naprawdę solidny poziom wyposażenia, gdzie występuje tylko jedna dziwna rzecz w postaci braku samościemniającego się lusterka wewnętrznego i przy tylu innych bajerach na pokładzie nie potrafię zrozumieć, czemu go nie ma. Dodatkowo lusterko rusza się bardzo lekko, na szczęście jest tak skonstruowane, że gdy zmienia się tryb z dnia na noc i odwrotnie, to pozostaje we właściwej pozycji. Decydując się na M G H S w topowej konfiguracji, to znaczy Exclusive z automatem, można mieć je również za dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt siedem złotych miesięcznie w wynajmie długoterminowym w ofercie przygotowanej przez partnera Wahacz T V, firmę Carlis Polska. Taka rata możliwa jest przy czteroletnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów dwadzieścia tysięcy, a dodatkowo wpisując w uwagach do zamówienia na stronie kod Wahacz Free można mieć bonus w postaci darmowego podstawienia auta pod wskazany adres. Link do oferty wraz z kodem wrzuciłem w opisie filmu. W nowym H S-ie w standardzie dostaje się elektroniczne zegary dwanaście i trzy dziesiąte cala, w których przestrzeń się mocno marnuje. Można w tym widoku, który pokazuję, dostroić tylko to, co będzie z prawej strony, informacje systemu audio czy też komputerów podróżnych. Z lewej strony na stałe są informacje z asystentów bezpieczeństwa i to jeszcze da się przeżyć, bo jednak można sobie te wszystkie najważniejsze parametry ustawić, ale bardzo brakuje mi na przykład większego obrotomierza. Jeszcze w automacie to pół biedy, ale w manualu taka malutka cyferka tutaj z obrotami wymaga zbyt dużej uwagi, biorąc pod uwagę, ile miejsca jest tutaj niezagospodarowanego. W poprzedniej generacji może to wyglądało mniej designersko i minimalistycznie, co pokazuję teraz, no ale jednak było bardziej czytelne. Za to w nowej generacji można sobie ustawić w menu, aby na zegarach wyświetlała się mapa i wtedy ta powierzchnia ma już trochę sensu, ponieważ mapa ma dla siebie dużo miejsca, no ale znowu obrotomierz jest gdzieś tutaj upchnięty w rogu. Wolałbym, żeby jego wskazanie było bardziej eksponowane. Można też ogólnie dostrajać motyw graficzny. Ja dla większej czytelności wybrałem jasny, ale można wybrać też ciemny albo ustawić, aby samochód w zależności od natężenia oświetlenia zewnętrznego wybierał odpowiedni motyw.
Swoją drogą nie wiem, kto uznał, że słowo klaster jest tutaj optymalne i postanowił je zostawić. Ogólnie tłumaczenie jest ok, nie utrudnia użytkowania, więc mówię to bardziej w formie ciekawostki, ale jest kilka dziwnych przypadków, na przykład punkt dotykowy M G, a to jest po prostu lista sprzedawców czy serwisów, swoją drogą w Polsce bezużyteczna, ponieważ nie ma żadnych punktów wpisanych w tą mapę i jak się wyszuka je, to znowu można zobaczyć brak daty, pewnie po angielsku było to no data, więc nie wiem, czy to tłumaczyła sztuczna inteligencja, czy ktoś, kto zupełnie nie wiedział, co tłumaczy. Wracając w okolice kierownicy, komputerem na klastrze steruje się tym przyciskiem, ponieważ jest ten komputer prosty, to jeden wystarcza. Mamy też tutaj odbiór połączeń oraz obsługę multimediów, zmiana piosenek, lewo, prawo, góra, dół, zmiana głośności, bardzo wygodne. Jest także z lewej strony sterowanie tempomatem. Mamy też dwa przyciski programowalne, można do nich przypisać zmianę źródła dźwięku, wyzwalanie kamer albo odpalanie ustawień i jest to najprostszy sposób, aby wyłączyć asystenta prędkości I S A. Niestety nie ma żadnych dedykowanych przycisków do tego. Swoją drogą to tłumaczenie też wypada dosyć dziwnie. Wyświetlacz systemu inforozrywki ma również dwanaście i trzy dziesiąte cala, już go po części pokazałem, ekran domowy dzieli się na menu oraz na widgety. Szkoda, że na tym nawigacyjnym nie wyświetla się mapa, a trzeba ją odpalić pełnoekranowo. Z lewej strony mamy panel ze skrótami. Generalnie ten system jest ewolucją tego, co było w poprzedniej generacji M G H S, tylko zwłaszcza dzięki większej przekątnej znacznie przyjemniej się z tego wszystkiego korzysta. Mamy też przejrzyście zaprojektowany interfejs, chociażby w ustawieniach. Jest wiele rzeczy, które można sobie dostroić, no ale jest to wszystko przystępne. Jest też bardzo dobra reakcja na dotyk, taki dodatek w postaci belki na przykład od góry, więc udany system z jednym minusem takim poważnym, to znaczy Android Auto i Apple CarPlay trzeba łączyć niestety po kablu. No i nie podoba mi się też to, że klimatyzacja jest wyłącznie w formie menu. Mamy tutaj kilka przycisków pod ekranem, ale służą one tylko do odparowywania szyb czy wyłączania albo włączania całego układu, a żeby wszystko inne operować, to trzeba korzystać z ekranu. Na szczęście tutaj nie ma żadnych udziwnień, ikonki są odpowiednio duże, więc nie jest to wielki problem, no ale sądzę, że dałoby się tutaj wygospodarować trochę miejsca, chociaż na jakieś dwa pokrętła i kilka przycisków byłoby wygodniej. Do połączenia ładowania telefonu oddelegowane zostały dwa porty U S B, oba w standardzie A, czego zupełnie nie rozumiem w nowym modelu, chociaż jedno U S B C zdecydowanie powinno się tutaj znaleźć. Mamy także dwanaście woltów. Z tyłu mamy kolejne dwa U S B, znowu w standardzie A. Ten, kto to zatwierdził, nie powinien dostać premii. W wersji Exclusive mamy też tutaj do ładowania indukcyjną matę.
Duży ekran pozytywnie wpływa też na widoczność kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, które jednak nie są wyposażone w widok trzy D. Funkcjonalnie nie jest to wielka strata, ale fakt zostaje, że jest to dziwne, biorąc pod uwagę, że chociażby w małym hatchbacku M G trzy widok trzy D występuje przy czterech kamerach na pokładzie. Na szczęście same kamery oferują dobrą jakość, więc ze swojego zadania wywiązują się bez zarzutu. Widoczność samochodu jest neutralna, mamy tutaj dosyć regularne linie nadwozia, które nie utrudniają wyczucia jego krańców i najgorzej może być z tyłu ze względu na stosunkowo niewielką szybę. Poza parkingami M G H S jeździ przyjemnie, oferuje trzy różne tryby zachowania układu kierowniczego, które co istotne są zapamiętywane po ponownym uruchomieniu silnika i mnie osobiście najlepiej jeździło się na tym najbardziej sportowym, bo opór nie jest wtedy i tak przesadzony, a samochód zapewnia najlepszą pewność prowadzenia i całościowo jeździ się nim dobrze. To znaczy bez żadnych fajerwerków, ale tak jak oczekuję od nastawionego na wygodę suwa, bo H S właśnie tak został zaprojektowany, aby być neutralnym, komfortowym samochodem. Jego zawieszenie jest dosyć miękkie, nie aż tak bardzo, dzięki czemu na przykład przechyły jadąc normalnie nie są problematyczne, ale jednak jest zdecydowanie nastawione na wygodę, a nie sportowe wrażenia i sprawdza się ok, nie męcząco nawet w dłuższych podróżach. No i też dosyć grube opony pomagają w zmiękczeniu nierówności. Podobnie zresztą robią to fotele, dosyć miękkie, o przyzwoitym wyprofilowaniu. W kabinie nowego H S-a, podobnie jak w starym, nie ma żadnych dekoracyjnych źródeł światła, a szkoda, ponieważ mamy niewielką ilość fizycznych elementów sterujących, które mogłyby być podświetlone i w konsekwencji jest tutaj dosyć ponuro, gdy jest ciemno, ale przynajmniej czytelnie, bo ta biel wypada pod tym kątem ok. Tak samo ok jest fakt, że wszystkie instrumenty pokładowe są podświetlone. Przednie lampy M G H S mają niski, wyrazisty profil, gdzie najbardziej, przynajmniej moją, uwagę zwracają trzy niewielkie segmenty, które robią też, gdy trzeba, za kierunkowskazy. Wszędzie na froncie są ledy, tak samo jest w kierunkowskazach w lusterkach o całkiem wymyślnym kształcie. Z tyłu światła pozycyjne przypominają mi trochę krój, który w ostatnich latach stosuje Skoda, no ale fakt zostaje, że wyglądają dobrze i zgrabnie komponują się z łączącą je listwą. Ogólnie nowy H S wygląda po zmroku odpowiednio nowocześnie, jak na nowy model. Na lampach M G H S widnieje dumny napis Digital Matrix, ale producent mógł też dopisać na przykład Hyper dwa tysiące i wyszłoby na to samo, bo samochód oferuje zwykłe, statyczne światło z manualną regulacją wysokości. Co nie zmienia faktu, że w swojej niematrycowej kategorii wypadają one ok, bo mamy soczewkowe rozwiązanie cechujące się dużą precyzją poziomą odcinania strefy jasnej od ciemnej, a także dobrą mocą świecenia, zwłaszcza świateł mijania, bo drogowe aż tak bardzo nie dopalają górnego obszaru przed samochodem.
Na tylnej kanapie miejsca nie brakuje, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie, to na nogi mam taki ogromny zapas wolnej przestrzeni. Nad głową już tak imponująco nie jest, ale wciąż ok, ponieważ nawet mocniej się prostując od podsufitki dzieli mnie jeszcze taki bezpieczny margines, a tunel środkowy jest praktycznie nieistniejący w testowanym modelu. Tylna kanapa z obecnym rozkładanym podłokietnikiem wygląda tak. Bagażnik testowanego M G ma pięćset siedem litrów pojemności. Dostajemy tutaj wysoki próg załadunkowy, otwór, który jest duży na wysokość, ale niezbyt na szerokość. Obecne są także regularne kształty. Po bokach w kufrze znalazły się wyłącznie niewielkie kieszenie w nadkolach. W testowanym egzemplarzu obecna jest akcesoryjna włochata mata, a pod nią, unosząc już tą właściwą podłogę bagażnika, dostrzec można zestaw naprawczy i kilka skrytek. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń dostaje się tysiąc czterysta osiemdziesiąt cztery litry przestrzeni bagażowej oraz płaską podłogę. Podsumowując, nowe M G H S trochę zdrożało, ale też stało się moim zdaniem lepszym samochodem niż wcześniej. Zachowało mocne strony poprzednika, jak przyjemne właściwości jezdne czy dobre wykonanie, ale dołożyło do nich poprawiony silnik, nowocześniejsze multimedia i bardziej atrakcyjny wygląd, bo teraz auto prezentuje się według mnie naprawdę ładnie i sprawia wrażenie droższego niż jest w rzeczywistości. Jeśli ktoś nie ma, z dowolnych powodów, obaw przed samochodami z Chin, to H S jest naprawdę ciekawą propozycją, bo samochód ten może nie jest jakiś wybitny, ale z drugiej strony oferuje wcale nie gorszy poziom niż wytwory marek będących w Polsce od dekad, a kosztuje od nich zauważalnie mniej. I to wszystko, co przygotowałem o nowym H S-ie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlisle Polskiej ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz T V pojawią się już wkrótce. Na razie!